To jest moja dziewczyna, a ja dzisiaj spełnię jej marzenie. Zuzia wiele razy powtarzała mi, że nigdy nie widziała pięknego wodospadu, a zawsze skrycie o tym marzyła. Dlatego dzisiaj zabiorę ją na najpiękniejsze wodospady na świecie, które znajdują się na granicy Brazylii i Argentyny w Iguazu. W tym filmie sprawdzimy, jakie widoki oferują oba kraje. Nielegalnie odpalimy drona, by dostarczyć wam najlepszych ujęć i wiele, wiele więcej. Ale zacznijmy od testu brazylijskiego maczka.
Taka ucieszona, że maczka przetestuje. Z mojego doświadczenia to wygląda tak, że nie ma nigdzie lepszego maka niż w Polsce. Także jakoś się bardzo nie nastawiam i myślę, że spróbuję jakiejś klasyczki, bo zawsze próbuję coś znaleźć, czego nie ma w Polsce i potem żałuję. Klasyczny zestawik za 41 reali. Sos klasyczny, to mięsko jest trochę inne niż w Polsce. Czy gorsze? Nie wiem. Na dłuższą metę maczek wcale nie był taki dobry jak w Polsce, te mięso takie trochę dziwne po czasie. Ale co się dziwić. Ej, Zuziks! Jest tu o wiele cieplej niż gdziekolwiek byłem wcześniej, 36 stopni w ciągu dnia. Ale co najdziwniejsze, jesteśmy teraz w centrum. Tu się nic kurde nie dzieje, tu jest pusto, patrzcie, ja mogę wyjść na środek głównej drogi. Jedzie jedno auto, wszystko jest pozamykane.
Mam kofeinę, żeby nie pić kawy, będę tabletki i będę chodził nabluzowany.
Musisz się przytrzymać.
Jaką ona ma pozycję? Sprawdzamy ceny w wielkim brazylijskim supermarkecie.
Dobra.
Ananas kosztuje 13.
Wiecie, jak się sprawdza ananas, czy jest dojrzały?
Jak? Jak się sprawdza?
Tak, jest dojrzały. Jak wychodzi, to jest dojrzały.
To bierzemy, ale może nie takiego dużego. 5,90 za chleb tostowy. Dawaj coś proteinowego na śniadanie. 15 gramów protein za 7. Będę z wami szczery, widzowie, jest ciężko, bo trzeba podjąć ciężkie wybory, co jeszcze dzisiaj jemy, co kupujemy, a chce mi się tak srać.
A ja jestem niezdecydowana.
Kolka za dyszkę. Jeden chuj, bierz jakąkolwiek, chce mi się srać, idziemy.
No ale jaką chcesz, powiedz? No nie zesraj się.
<laughs> No bo się zesram właśnie, bierz jakąkolwiek. <laughs> Ale bryczkę teraz znalazłeś, dawaj. Wsiadasz? Zamieszka Brazylię.
Na miejsce dojechaliśmy Uberem i później autobusem, który kursuje po terenie parku. A za wstęp zapłaciliśmy 63 zł.
Widzowie, jesteśmy nad wodospadami.
No w końcu!
Zuzia w końcu zobaczy duży wodospad, nigdy nie widziałaś. Ło, ja już widzę, o kurwa, co jest 5? Wow, jak to wygląda przemocno.
To jest mocny widok. No popatrz, jak to jest pięknie.
Główną motywacją, żeby przylecieć na sam koniec Brazylii, było to, że Zuzia nigdy nie widziała dużego wodospadu, więc stwierdziłem, że zabiorę ją na największe. Te wodospady razem zsumowane w szerokości są szersze niż Niagara. Spełniamy kolejne marzenia. Zuzia się cieszy, jestem ucieszony, jak moja dziewczyna się cieszy. A to dopiero początek. Idziemy zobaczyć, jak będzie to wyglądać z bliska. Mamy tajną misję, chcę odpalić drona. Na pewno to jest zakaz latania dronem, ale ja i tak chcę odpalić drona. Muszę to nagrać z drona i inaczej stąd nie wychodzę.
Patrz, małpa!
To niezła małpa. Co to jest?
To jest koati, inaczej ostronos. Ssak z rodziny szopowatych, który obficie występuje w tej części Ameryki Południowej.
Patrzcie, mały baby!
<laughs>
O, patrz, na drzewie siedzi skurczybyk. Pierwsze jakieś fajne brazylijskie zwierzątko w sumie zobaczyłem.
A zwierzątko, ja zrozumiałam zwierząto.
Bo w sumie to nie widziałem żadnych fajnych zwierząt tutaj, od kiedy tu jestem. Tam jest hotel. I oni z tego hotelu bezpośrednio mają widok na wodospady. Ale to musi być zajebisty widok z tego hotelu. Robimy parkour. Przeciskamy się między ludźmi, bo chcemy być przed nimi wszystkimi. Wiecie, jak to jest. Cały czas ktoś hamuje, ktoś wkurza. Ale tych zwierzątek jest pełno.
Iguazu Falls to nie jeden wodospad, tylko cały system składający się z 275 wodospadów. Rozciągają się one na prawie 3 km, co gwarantuje niesamowite wrażenia w drodze do punktu kulminacyjnego. A jak już tam dojdziecie, to czeka was to.
Jak to jest pięknie, co?
Z jakiegoś powodu stwierdziłem, że jest to idealne miejsce, żeby zrobić salto.
Wow!
Wiedziałem, że się odpierdoli z tymi klapkami.
Jest, nie uciekł! Jaki poślizg zaliczy!
Jestem cały jak coś, śmiesznie, nic mi się nie stało.
Oczywiście było pełno turystów, na których trzeba było uważać.
Jak on śmierdzi, czujesz go?
<laughs> Poszedł, nie ma żuka. Idziemy zrobić teraz misję dron. Zeszliśmy na taką drogę, którą jeździ tylko bus, tutaj ludzie nie chodzą. Siądziemy sobie w cieniu i spróbujemy coś ograć. Nawet nie zdążyłem drona wyjąć, a już nas pan przegonił. Ty jesteś kiepski.
Nie, nie, to jest kiepski pomysł, ale...
A ja muszę kroczek tam do cienia?
Które piórko? Te najładniejsze, nie?
Tak.
Masz Pocahontas.
Wow!
No i
Jakie do***ane!
ten z kupą w majtach tam siedzi.
No i dzisiejszą wycieczkę na wodospady kończymy tym, że i ja spełniłam swoje marzenie i Domiś, bo poleciał dronem!
Mega przypał, mega stresik, ale się udało. I mam teraz taką zajawę, taką adrenalinę, chcę już wrócić do domu i pooglądać te ujęcia. Fajny dzień, co? I moje marzenie i twoje spełnione.
Tak.
A jutro, słuchajcie, lecimy na drugą stronę do Argentyny.
Siemanko! Jesteśmy znowu na wodospadach!
Tym razem od strony argentyńskiej. Ogólnie wejście tutaj było sporo droższe. Za wszystko zapłaciliśmy ile? 160 euro?
160 dolarów, no tak, 160 euro, no.
160 dolarów za 4 osoby, więc drożej trochę niż tam wczoraj, ale dalej nie ma takiej wielkiej tragedii.
No.
Lecimy najpierw coś zjeść.
Tak, ja jestem w ogóle mega ciekawa, jak dzisiaj blisko będziemy tych wodospadów i czy będzie można wejść do wody gdzieś.
To do wody? Żeby cię piranie nie zjadły, albo krokodyle słyszałem, że tutaj są.
No to by było super. A no tak, faktycznie, przecież ten gościu nam mówił, że tam są krokodyle.
<laughs> Tak. Tak co...
Największa pirania tutaj to ja. A, patrzcie, jakie mam krzywe zęby.
Ogólnie Argentyna różni się tym od Brazylii, że tutaj podobno będziemy mogli być bliżej tych wodospadów.
Jezus, się boję. Ona jest za duża.
Jest mega hot. Zuzia się schładza. O!
Fajnie, co?
Po stronie argentyńskiej mamy do wyboru trzy szlaki. Dolny, górny i diabelskie gardło, które jest główną atrakcją tego miejsca. Zdecydowaliśmy się zacząć od szlaku dolnego, gdzie mogliśmy być blisko wody i podziwiać park z niższej perspektywy.
Patrzcie, co tu się dzieje. Te wodospady po prostu kojarzą mi się z takimi jakimiś filmami o dinozaurach, z jakimiś w ogóle rzeczmi, które myślałem, że tylko w komputerach są, a to jest rzeczywistość i w ogóle to jest odrealnione. Te ptaki, co tam latają, wyglądają jak takie pterodaktyle. Przemocne to jest. Na razie i tak wczoraj były lepsze, no ale to jest dopiero pierwsze, jaki widzimy, jeszcze będziemy dużo.
Tak, ale to się tylko tak dlatego wydaje pewnie, że po prostu jesteśmy daleko od nich, nie?
Jest ciężko. Ty, bo mi klapki zaraz spadną, morda. Patrzcie, jaki jest znak. <laughs> Ej, no co byśmy zrobili? Złamaliśmy prawo, już dwa prawa złamaliśmy. I dronem latałem, i byłem na baranach. Ale co idziemy, każdy kolejny krok to jest ładniej.
Smutno, bo myślałam, że podejdziemy bliżej tego wodospadu tamtą trasą, a tutaj
No, no, no. No ogólnie po pierwszej trasie wolę Brazylię. W Brazylii był ładniejszy widok, było więcej zwierzątek.
O, patrz.
A to są jakieś szczury.
A propos.
<laughs> I ogólnie było fajniej i taniej. Ile ja bym dał, żebym mógł się tam wykąpać teraz? Dlaczego to jest zabronione? Czy to kolejne prawo, które trzeba złamać?
Chcesz, żeby zjadł cię krokodyl?
Zuzia daje radę. Za te dwa lody, dwie wody i Powerade'a zapłaciłem ponad 100 zł. Pozdrawiam.
Mega słabo. Let's go, jazda!
Słuchajcie, odpuściliśmy sobie tą niebieską trasę, bo ona jest praktycznie taka jak żółta, tylko że jedziemy górą tych samych wodospadów, więc zobaczylibyśmy to samo z góry i jedziemy na tą znacznie ciekawszą. Także wyszliśmy z pociągu, wzięliśmy jeszcze szybki prysznic i idziemy na te diabelskie coś tam.
I patrzcie, co tutaj jest dookoła, bo tutaj jest mega ładnie.
Jesteśmy nad tą rzeką jakby, nie? Z której powstają te wszystkie wodospady, a raczej z wielu rzek, bo jest ich tutaj bardzo dużo.
Teraz wam pokażę, w jaki sposób rozmawiać z ludźmi w każdym kraju, szczególnie w Ameryce Południowej, nie znając ich języka. Na przykład patrzcie to ładną panią. Skibidi, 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 hola, skibidi, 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 hola, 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 si, si. Skibidi, skibidi, tak. Encara Messi, encara Messi. <laughs> Czyli jednak bardziej działa. Jeszcze jedna piątka. Encara Messi, encara Messi, high five. Yes, easy.
Patrzcie, tam już widać, że coś się dzieje. Zaczyna się, ale mocne gówno. Wyobrażacie sobie tam wpaść?
Ja pierdolę.
To jest tak niesamowite.
Ale potężne, nie wiem, czy kamera to oddaje.
A gdzie widziałeś tą tęczę tutaj?
Ta, tam, nie?
Yeah.
Tęcza pod nami. To jest takie wielkie! Buziak. Ludźmi jest tragedia, dosłownie każdy się na nas wpycha. Witamy w Argentynie. Przyjechaliśmy do tego Iguazu po stronie argentyńskiej. Co można zrobić w Argentynie jako pierwsze? Trzeba zjeść steka. Wchodzimy do restauracji, nasz taksówkarz nas tutaj przywiózł. Fajna. O tak, popatrzcie, stek T-bone. Taki kawał mięsa, zobaczcie. Smakuje obłędnie.